Dzisiaj na podnośniczku stara Honda Civic z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Przebieg trzysta tysięcy. Zobaczcie sobie, jak ładnie wygląda, jakbyście chcieli sobie taką sprawić. Ile korozji tutaj czeka na Was. Tutaj przód, chłodnica, osłona chłodnicy. Nawet ma klimatyzację, która i tak nie działa. Sprężarka się załącza, ale jest tak mało gazu, że w ogóle nie chłodzi. Zobaczcie, ile tu jest zgnilizny. Fajne auta. Miałem kilka Hond. Byłem zadowolony. O, tu już widzę, nawet śruby nie ma od poduszki. Albo zgniła, albo ktoś coś grzebał i się urwała. Ogólnie silnik suchutki. Skrzynia również. Częstym problemem w Hondzie to pękające osłony. Przegubów niestety. Tu już kiedyś ktoś wymieniał. Wahacz czerwony. Na pewno szybciej jeździ. Zacisk kiedyś też był czerwony. Dobra, idziemy dalej. No, piękny katalizator. Jeszcze jest, nikt nie ukradł. No ale wszystko tak zgnite, że się ledwo trzyma. O, tu tak samo, zobaczcie te łebki. Mamy tutaj nówka, nówka, wydech środkowy. W sumie ta część podłogi nie jest zła. Ta część podłogi też wygląda całkiem spoko. Jedynie najgorsze są progi. O, tutaj idzie ruda. Tu ktoś walnął. Dobra, idziemy dalej. Często w Hondach rurki korodują. Już kilka razy się spotkałem, że tutaj gdzieś pęka pod tą osłoną rurka ze starości, z, z korozji. Dobra, mamy tył. Tylna część Hondy wygląda następująco. Piękna dziura. Dobra, dwa palce wchodzą, czyli jest spoko. Norma zachowana.
Wahacz skorodowany. Tuleja wyrwana. Prawa strona. O, tu jest dodatkowy element. Tu już cztery palce wchodzą poza zakresem. Zalecana wymiana. Krótki wahaczyk, też pełno korozji. O, zobaczcie, to jest jakaś fabryczna chyba masa bitumiczna na spodzie, dlatego ta Honda tak dobrze wygląda. Ale pod masą jest fajna korozja. Tylne zawieszenie. Tylne zawieszenie. Tuleje już mają dość w tych wahaczach poprzecznych. Tu tuleje od Amora. No. Zalecana wymiana. Tył. Jak wygląda ten tył? Nie jest źle. Nie jest najgorzej. Sprężyna cała. No, więc jeśli ktoś chce starą Hondę kupić, musi się liczyć z tym, że na pewno musi odwiedzić blacharza. No. No to trzymajcie się, hej.